Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Oprócz naszych seniorów w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5B są również młodzi ludzie, tak jak Damian Pawlina, który ma 21 lat, a ćwiczy z przerwami w klubie Paco od 2008 roku. Powiedz, co cię zaszczepiło do przychodzenia tutaj i do ćwiczeń ogólnie fizycznych?
No przede wszystkim ludzie, którzy tutaj chodzą. Kiedyś uprawiałem inny sport i tak przechodziłem koło klubu właśnie sportowego Paco i zobaczyłem wielkich kolesi, którzy stamtąd wychodzą. No i zrobiłem wow, że co to jest, tacy wielcy ludzie. No i potem zacząłem się bardziej tym interesować. Oglądałem filmiki na YouTube. Znalazłem stronkę Paco. Poczytałem, dowiedziałem się, ile karnet kosztuje, że są trenerzy na sali. No i postanowiłem się zapisać.
No i tak to się zaczęło. Powiedz, interesujesz się ogólnie kulturystyką? Coś chciałbyś w tym kierunku robić? Bo widać po twojej muskulaturze, że raczej tak.
To znaczy, pewnie chciałbym kiedyś wziąć udział w jakichś zawodach, ale no nie wiem, czy dam radę po prostu z tym wszystkim, bo też jest praca, nie tylko treningi.
Powiedz, jak ogólnie ćwiczy się w klubie sportowym Paco? Jak przedstawiają się trenerzy? Czy bierzesz jakieś suplementacje, odżywki?
Ogólnie atmosfera w klubie jest bardzo miła. Fajni ludzie tutaj chodzą. Można zrobić naprawdę fajny trening. Jest motywacja. Trener motywuje dużo. Suplementy? Tak, biorę. Jakieś białko, kreatyny trochę. No tak, to nic szczególnego takiego.
A jeżeli chodzi o treningi, ile razy w tygodniu starasz się ćwiczyć i jakie to są treningi? Czy to są bardziej wytrzymałościowe na przybranie masy, czy raczej na rzeźbę?
To są treningi takie ogólnorozwojowe. Nie na masę, nie na rzeźbę, takie po prostu. <laughs>
Ćwiczysz już dosyć długo. Czy myślisz, że praca albo inne zajęcia nie przerwą ci tych ćwiczeń? Czy nie chciałbyś, żeby ci przerwały?
Na pewno bym nie chciał, żeby mi przerwały. No, będę ćwiczył dokąd da radę, dokąd zdrowie pozwoli.
Czyli nawet w wieku 71 lat.
Jak zdrowie pozwoli, to pewnie tak.